Witam wszystkich zapalonych graczy. Często zadajecie mi pytania: Faja, jakim programem nagrywasz filmy? A więc w tym filmiku powiem Wam o tym programie, którym nagrywam filmy na YouTube i streamuję, czyli Open Broadcaster Software. Oczywiście mam też program Action, który też jest bardzo fajnym programem, ale od czasu, kiedy poznałem OBS, to już zacząłem go używać i w zasadzie tylko go używam. Jest naprawdę bardzo dobry do streamowania i bardzo dobry moim zdaniem do nagrywania filmów na YouTube. Od razu nagrywa w formacie MP4 lekkie pliki, które szybko można zuploadować na YouTube. To na początku dam Wam oczywiście w opisie link do pobrania tego darmowego programu, czyli klikamy oczywiście ściągnij, czekamy kilka sekund i ściągamy instalkę. Następnie już mamy program zainstalowany. O scenach i źródłach obrazu powiem za chwilę. Na początku pokażę Wam, jak dobrze ustawić ustawienia w tym programie. Czyli zaczynamy od początku. Główne, no to wiadomo, język polski, no chyba że wolicie porozumiewać się na przykład językiem tureckim, no to ustawiacie turecki. Kodowanie. Tu jest dosyć ważna sprawa. Ja proponuję oczywiście użyć enkodera razy 264, stałego bitrate'u oraz padding CBR. Ale oczywiście najważniejsza rzecz w tej zakładce to jest maksymalna przepływowość. W tej chwili mam ustawione 10 tysięcy. Dlatego tak dużo, ponieważ nagrywam filmik, nie streamuję. Gdybym streamował, musiałbym trochę obniżyć tą maksymalną przepływowość. Jeżeli chodzi o streamowanie, używa się około 80% wartości uploadu waszego internetu. Czyli jeżeli ja mam na przykład 10 megabitów na sekundę uploadu, czyli mogę nawet około 8000 maksymalnej przepływowości w czasie streamowania ustawić. Ale tak naprawdę, żeby streamować w formacie HD, czyli 1280 na 720, wystarczy przepływowość między 2000 a 3,5. Czyli jeżeli macie upload na przykład 5 megabitów, to spokojnie możecie w bardzo dobrej jakości streamować w formacie HD. A jeżeli macie tylko 1 megabit uploadu, to niestety nie zabierajcie się za streamowanie. Myślę, że streamowanie zaczyna się dopiero od 2 megabitów uploadu, bo wtedy można ustawić około 1500 przepływowości. Czyli tu, jeżeli chodzi o dźwięk, to kodek ACC.
Tam kto co woli, może sobie MP3 ustawić. Czyli moje ustawienia są takie i takie polecam. Streamowanie. Oczywiście możemy ustawić, jeżeli nie streamujemy, tylko wyjście pliku, tylko nagrywanie do pliku, nie streamowanie. Ale oczywiście polecam mieć to zaznaczone, ponieważ tak naprawdę możemy sobie włączyć tylko rozpocznij nagrywanie, bez rozpocznij stream i też nagrywamy. I tu wybieramy w tym okienku usługi streamowania. Oczywiście najbardziej popularnym chyba jest Twitch do streamowania, ale tak naprawdę moim zdaniem lepszy jest Hitbox. Ja wam powiem, dlaczego Hitbox jest lepszy. Po pierwsze, jeżeli bym tutaj włączył Twitcha, od razu wyskakuje mi jakieś błędy, czyli zmniejsz swoją maksymalną przepływowość do 3,5, czyli na Twitchu maksymalna przepływowość to jest 3,5 tysiąca. To jest pierwsza rzecz, czyli jakość streamu na Hitboxie jest lepsza. Po drugie, oczywiście jak tu włączymy z Twitcha, musimy też wybrać inny URL, czyli na przykład bliżej gdzieś Niemcy, czy Holandia, czy Czechy, a nie tak miałem przed chwilą gdzieś tam USA, czy inne tam kraje. I wpisujemy klucze. Jeżeli chodzi o Twitch, musimy się zalogować na Twitchu i mamy rozpocznij, klikamy i tu wyświetl klucz, wyświetlamy klucz, kopiujemy i wklejamy, jeszcze raz wrócę tutaj, wklejamy w tą zakładkę. Ale ja tak naprawdę polecam Hitbox, ponieważ jeżeli ktoś nie posiada partnerstwa, a na Twitchu naprawdę, żeby zostać partnerem, bardzo ciężko, naprawdę bardzo ciężko uzyskać partnerstwo z Twitch. Mi się nie udało, chociaż próbowałem wiele miesięcy, a jestem dosyć popularny na YouTubie, nie udało mi się osiągnąć partnerstwa, a z Hitboxem, Hitbox to jest platforma dopiero ma rok, świeża, nowa i myślę, że godna polecenia. Jakość streamów dla początkujących streamerów na pewno jest lepsza na Hitboxie. Jest bardzo małe opóźnienie, kilkusekundowe tylko, a na Twitchu te opóźnienia dla tych, którzy nie posiadają partnerstw, to nawet do minuty dochodzi, więc naprawdę polecam Hitbox. I tu, jeżeli chodzi o Hitbox, to zaznaczamy default oraz jeżeli chodzi o klucz, pokażę Wam gdzie, czyli logujemy się, siema Murzyn, siema, już koledzy tutaj czekają na mojego streama, logujemy się na Hitboxie i tu mamy show stream key. To kopiujemy i wklejamy tu.
I tak, co tu mamy? W zasadzie to, co ja tu mam zaznaczone, to warto mieć zaznaczone. Jeżeli chodzi o opóźnienie, to wiadomo, jeżeli na przykład streamuję jakieś rozgrywki, gdzie nie chciałbym, żeby widzowie widzieli, gdzie ja w tej chwili znajduję, to mogę tu ustawić na przykład opóźnienie 30 sekund, czyli oni wiadomo, 30 sekund temu gdzie indziej się znajdowałem danym czołgiem, więc na pewno mnie nie ustrzelą. Ale oczywiście polecam dać 0. No i tu ustawiamy sobie ścieżkę dostępu do plików, które się nagrywają w trakcie nagrywania i one, tak widać, zapisują się w tym folderze i od razu wrzucamy je na YouTube'a. Następna rzecz to jest obraz. W tej chwili mam ustawione Super HD, czyli żaden, ale tak naprawdę najpopularniejsza jakość to jest HD i wystarczająca jakość HD. Tylko pamiętajcie, że jak już ustawiacie HD i chcecie streamować, to ta przepływowość w kodowaniu, żeby była przynajmniej 2000. Wtedy ta jakość HD jest w porządku. Ja streamuję zazwyczaj w jakości pomiędzy HD a Super HD. Na Super HD jak zaczynam streamować, dam radę grać, nie mam tam strasznych spadków FPS-ów, ale widzowie widzą jakieś tam przeskoki co 2 sekundy. Nie wiem, od czego to jest zależne. Przypuszczalnie coś można zmienić innego w ustawieniach i będę mógł w Super HD streamować, ale w tej chwili spokojnie mój komputer bez żadnych problemów streamuje w tej jakości pomiędzy, czyli 1536 na 864. Ale polecam streamowanie w HD, czyli 1280 na 720. FPS-y. Ja mam 30. Jeżeli ktoś chce, może dać nawet 60, bo można ustawić sobie 60 i streamować w takiej ilości klatek. Tylko oczywiście być może troszkę się to zwiąże z jakimś tam z przycinaniem albo czymś, chociaż nie jestem pewien, nie streamowałem w 60 klatkach. 30 klatek to jest wystarczająca ilość moim zdaniem. Włącz Areo przy starcie, ja to mam wyłączone, ale podobno jeżeli ktoś ma słabszy komputer, warto to mieć włączone. Jeżeli chodzi o dźwięk, no to tutaj wybieramy, jak widać mam mikrofon i głośniki w słuchawkach, więc głośniki i mikrofon ustawiam ze słuchawek. I ustawienia, tutaj już nic nie zmieniałem, tak jest, tak jest. Skróty klawiszowe sobie możemy, jak widać, na wszystko poustawiać. Ja tego nie mam ustawione, tylko jak widać mam na numerycznej klawiaturze plus i minus, żeby rozpocząć stream i zakończyć stream. Zaawansowane i tak. W zasadzie nie będę tłumaczył dokładnie, co każda ta rzecz znaczy, ale czas buforowania sceny trzeba wpisać 700.
Priorytet normalny. Jeżeli chodzi o obraz, tu mam very fast. Można spróbować dać super fast, ale oczywiście spowoduje to jakieś może przycięcia. I profil enkodera main. Odstęp między klatkami kluczowymi 2. I użyj CFR, stała liczba klatek na sekundę. Tak mam ustawione i tak radzę ustawić. Oczywiście, jeżeli coś źle tu mam ustawione, to możecie napisać mi w komentarzach. Encoder to jak widać nawet nie mogę tego włączyć. Brama szumów mikrofonu to też chyba nic z tym nie kombinowałem. Dobra, czyli tyle jeżeli chodzi o ustawienia. Teraz przejdę do scen i źródeł obrazu. Tu już mam przygotowane swoje źródła, obrazy i sceny. W czasie nagrywania i streamowania wszystko można między sceną a sceną przechodzić bez żadnych problemów. W tej chwili pokażę Wam, jak tworzyć nową scenę i nowe źródła obrazu. Czyli przez chwilę będziecie widzieć ciemność. Dodaj scenę i no to będzie czwarta scena i teraz będzie ciemno przez chwilę. Myk. I muszę teraz kliknąć na źródła obrazu i dodać przechwytywanie monitora i nazwę to pulpit. Pulpit, OK. Pokazują mi się różne tu opcje, daję OK. Jakaś tam uwaga, ale nieznaczna i widzimy pulpit. Coś takiego mi się pokazało, to są opcje pulpitu. Ja tutaj nic nie zmieniam, jest tak jak jest. Być może można się tu pobawić każdy kto chce. Następną rzeczą, chcielibyście, macie kamerkę jakąś internetową, chcielibyście, żeby była widoczna wasza facjata, więc dajemy przechwytywanie, urządzenie do przechwytywania wideo. Nazwę to kamera. I w tej chwili pokazują nam się takie ustawienia. Zaraz o nich opowiem, ale na razie dam OK. I widzicie teraz dużego faję. Klikam edytuj scenę i dopasowuję swoją facjatę. Ja zazwyczaj kładę okienko gdzieś w tym miejscu. Jeżeli chodzi właśnie o kamerkę, jak widać ma sporo możliwości ustawień. Aha, jeszcze pokażę Wam taką jedną rzecz, czyli daję jeszcze raz ustawienia kamery. No.
Ja tu się nigdy nie bawiłem z tymi ustawieniami, tylko zmniejszałem trochę widoczność, żeby być delikatnie przeźroczystym, ale tu mamy kluczowanie koloru Chrome Key. I to jest fajna rzecz. Akurat teraz mam wybrany kolor biały, ale wybieram na przykład sobie kolor, nie wiem, mojej skóry. Tak, widzicie, moja twarz jest prawie przeźroczysta, nie? Wybiorę na przykład kolor koszulki, to teraz mam przeźroczystą koszulkę. No i na przykład wybieram kolor ściany, to w tej chwili w zasadzie niby ta ściana jest przeźroczysta. Ale tak naprawdę ten Chrome Key głównie działa, jeżeli mamy na przykład za nami rozwieszoną płachtę zieloną lub niebieską i wtedy jesteśmy widoczni tylko kontury naszego ciała, a tło jest przeźroczyste. I tak właśnie wielu streamerów i youtuberów robi. Przypuszczalnie może kiedyś sobie takie coś zainstaluję za sobą. Ok, to jeżeli chodzi o kamerkę, zmniejszam kamerkę, daję w pozycję moją. Następna rzecz, co my tu mamy? Przechwytywanie okna, no ja szczerze mówiąc nawet nie wiem, co to jest. Mogę, ja w ogóle tego nie używam. Nie używam, aha, jakieś nagrody, notatnik, monitor. Aha, już wiem. Czyli na przykład mamy otwarte, tak wam pokażę, a nie mogę pokazać, bo tam są adresy tych, którzy wygrali. Aha, właśnie, a propos osób, które wygrały ostatnio w konkursie gry karcianą World of Tanks Rush, dzisiaj już zostaną wysłane na wasze adresy, więc prawdopodobnie pod koniec tygodnia otrzymacie te nagrody do siebie. Ale może spróbuję nie zapisuj. Czy ja mogę coś tu otworzyć, żeby wam pokazać? Cholew. O, mogę. Czyli otwieram, zobaczę, bo tego jeszcze nie, z tym tak jeszcze nie korzystałem. A nie, cały czas mi się pokazuje ten nagrody. Dobra, nieważne. Nie wiem, co to jest to okno. O! Coś tu się pokazało. Ha! Takie coś mi się pokazało. Czyli ja tego nie korzystam z tego, ale jak widzicie, tu na dole mam zużycie procesora i pamięci i akurat to okno mi się pokazało. Dobra, no to już wiemy, co to jest to okno. Czyli mamy <laughs> okno, mamy kamerę, mamy pulpit. Co dalej tu możemy zrobić? Zdjęcie.
Czyli wybieramy sobie jakieś zdjęcie. To wezmę z pulpitu. O, na przykład to. No i co? OK. I mamy zdjęcie, które możemy tu modelować, jak chcemy. Akurat na tym zdjęciu przerobione zdjęcie czterej pancerni i pies. Tu mamy Cybula, Faję, Gibona, Kulfona, a jako piesek wystąpił Maximus. <laughs> Następna rzecz. Aha, no dobra. W zasadzie gra jest najważniejsza, ale tak idziemy po kolei, czyli pokaz slajdów. Odstęp dam na przykład 1 sekundę i muszę dodać jakieś, na przykład loga klanów dodam moich. Tylko muszę to zmniejszyć. I to może na przykład sobie gdzieś jako na streamie czy na filmiku widnieć gdzieś tam w rogu. Jak widać teraz loga się klanu zmieniają. Następna rzecz, którą można tu ustawić, tekst. I tak, kolor tekstu, kolor, no zmień kolor. Dwa razy trzeba było kliknąć. Czerwony, kolor tła czarny może być. Rysuj obramowanie. I tu mamy szybkość przewijania, na przykład dam 50, jeżeli chcę, żeby się mój tekst przewijał. I napiszę Faja ma dwa jaja. OK. I jak widzicie, teraz ładnie mi się tu przewija, tylko muszę trochę powiększyć bardziej. Napis Faja ma dwa jaja. Czyli już mamy procesor, pamięć, WIN i napis Faja ma dwa jaja. Ale cały czas nie mamy gry, więc klikamy jeszcze raz na źródło obrazu, dodaj i tekst, o właśnie, przechwytywanie gry, czyli w zasadzie najważniejsza rzecz, nie? Klikamy to. Ja teraz, jak widać, mam włączoną grę World of Tanks, czyli piszę WOT, OK. I jak widać, aplikację World of Tanks od razu mi znalazło. Tu nic nie zmieniałem, daję OK. Aha, ale WOT jest kolejność przesuń w dół, kolejność przesuń w dół, kolejność przesuń w dół. A, to nie trzeba było. Kolejność przesuń w dół i kolejność przesuń w dół. A zdjęcie może na razie wyłączę. I teraz widzicie mój garaż. Jestem w grze, czyli bardzo prosta sprawa. No i żeby oczywiście wyłączyć grę, to muszę tu odznaczyć Muszę odznaczyć World of Tanks. Ok. No to słuchajcie, no programik naprawdę bardzo fajny, bardzo prosty, jak widać nawet Faja go potrafi opanować. I co tu jeszcze? Aha, no w zasadzie tyle. Tak naprawdę myślę, że coś Wam wytłumaczyłem. Program Open Broadcast Software naprawdę godny polecenia. Ja oczywiście zapraszam na moje streamy, zazwyczaj od godziny 19. Właśnie, to jeżeli chcecie się bawić na moich streamach, to ja nie tylko gram w World of Tanks, jak widzicie, mam wiele różnych innych gier, a ostatnio czasami bawimy się właśnie z kumplami, znaczy z widzami w grę Mania Planet. To jest kiedyś Trackmania, na pewno graliście w taką grę, taka ścigałka na bardzo szalonych trasach. Zawsze jakieś tam pół godzinki dziennie się bawimy w to, więc jeżeli chcecie, wpadnijcie na streama i ściągnijcie sobie Manię Planet, to możemy się razem pościgać. No to wszystko. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że trochę Wam wytłumaczyłem, jeżeli chodzi o program Open Broadcast Software. Trzymajcie się.